Mi się też podoba. Był duży salon.
Ale obrazy dałeś na no tutaj to.
Przepraszam.
Kochani, zapraszam na 2 minuty, będzie bardzo krótko, ale zapraszam i proszę o chwilę uwagi. Bardzo mnie cieszy, że tylu jest entuzjastów i fanów grafiki. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich naszych gości, nasze koleżanki i kolegów związkowych. Chciałam serdecznie wszystkich powitać i powiedzieć, że cieszę się, że mamy tylu zwolenników, że sekcja grafiki, ci, którzy znają naszą sekcję, ja ją prowadziłam przez 5 lat, teraz berło oddałam koleżance Korulskiej Bożence i widzę, że świetnie ją w dalszym ciągu prowadzi i mamy właśnie efekty. Pamiętam te lata 7 lat temu, kiedy przychodziło 4-5 osób. I zobaczcie, jak w tej chwili to wszystko wygląda. Wydaje mi się, że z każdym rokiem jest lepiej, chociaż nawet te 2 lata temu tu 6 byliśmy, ale sekcja się powiększa. Są goście zaproszeni. I to jest przepiękne. W przyszłym roku chcemy organizować konkurs ogólnopolski na grafikę. To już może bliżej koleżanka Bożena coś powie, bo organizują to przepięknie tutaj sami w gronie, więc to też jest ważne. Kochani, bardzo się cieszę. Dziękuję też również wszystkim naszym kolegom i koleżankom uczestnikom. Dziękuję również osobom, które bardzo pomogły tutaj przy urządzaniu wystawy. Może nie poproszę wszystkich 50, bo z reguły zawsze mówiłam o wszystkich kolegach, ale im dziękuję. Jest 50 osób w tej chwili w sekcji grafiki razem z gośćmi zaproszonymi. Bożenka, może poprosimy chociaż te osoby komisarzy, którzy tutaj pomagali. Tak, Ela Owczarek, tu widzę, Kasia Bytlińska, zapraszam. Joanna Leszczyńska.
<laughs> Nie rodzina, ale bardzo... <laughs> Tak, i Wojtka Zembrzuskiego, naszego tutaj Wojteczka. Chodź, Jasiu, chodź, chodź. Czy my mamy jakieś takie konotacje rodzinne? Nie wiem, ale nazwisko mamy to samo. Prawda? Tak, jest, ale trochę tych Leszczyńskich jest. Ale Wojtku, gdzie jesteś? Gdzie jest Wojtek Zembrzuski? Wojtku, zapraszamy, bo Wojtek bardzo pięknie tutaj też pomagał. Nie możemy go znaleźć, chociaż stoi tutaj pod pracami Wojtka. Gdzieś się schował, bo jest bardzo skromny. Na pewno jest, ale się wstydzi przyjść. Słuchajcie, bardzo serdecznie dziękuję. Macie dzisiaj niebywałą, kochani, okazję, bo są przepiękne katalogi, żeby zapoznać się z artystami i poprosić ich o autografy i o rozmowę. Także to się tylko zdarza zawsze w dniu wernisażu, do czego Was zachęcam. <laughs> Bożenka, myślę, że teraz Ty przyjęłaś tą sekcję, świetnie ją prowadzisz. Też jestem, bardzo Ci dziękuję za to.
Dziękuję bardzo, Bożena. Ja chciałam przede wszystkim podziękować wszystkim artystom, którzy wzięli udział w tej wystawie i szczególnie tym, którzy przyjęli nasze zaproszenie, naszym profesorom. Nie wszyscy przyszli, ale dziękuję bardzo, panie profesorze. Pan, mówię do profesora Giereszewskiego. Nie widzę, a panie profesorze, prosimy tutaj do nas. Panie profesorze. Panie profesorze, prosimy. Nie widzę profesora Hołdanowicza. Profesor Pamuła miał przyjechać z Krakowa, ale nie udało mu się. Także bardzo dziękuję i tu profesor Kalina widzę jeszcze. O, pan profesor Kalina może do nas podejdzie. Zapraszamy. Chociaż dwóch jest. Chociaż dwóch. Bardzo dziękujemy i mam nadzieję, że nadal będą z nami, bo profesor Giereszewski już jest drugi rok, profesor Kalina pierwszy, profesor Hołdanowicz już też drugi rok i profesor... O, przepraszam bardzo. Profesor Pamuła też drugi rok, a w przyszłym roku chcemy połączyć tę wystawę z ogólnopolskim konkursem graficznym dla artystów plastyków i studentów wyższych uczelni plastycznych. I mam nadzieję, że nam się to... Tak, to będzie konkurs graficzny oczywiście i mam nadzieję, że wystawa będzie jeszcze lepsza niż w tym roku. Także wszystkim serdecznie dziękuję i oczywiście dziękuję komisarzom, którzy mi tak bardzo pomogli. Dziękuję bardzo. Ach, jeszcze Magda Pastuszek. Przepraszam, Magda robiła katalog. Magda, chodź tu. No, Właśnie, tutaj olbrzymi jej wysiłek. Magda, przepraszam cię bardzo, ale wiesz coś, miałam zaćmienie umysłu chyba, że o tobie zapomniałam, ale sobie przypomniałam. Także bardzo dziękuję i zapraszam do oglądania.
Kochani, dziękujemy, się cieszymy, że tak liczna publiczność. Zapraszamy na lampkę wina, oglądanie obrazów i mówię, katalogi bierzemy i słuchajcie, prosimy właśnie artystów o wpisy. I jeszcze raz dziękuję. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.
To jest moje te czerwone.
Они немножко отдохнули, как była Ukrainka.